Prawo jazdy, dowód rejestracyjny, czy tylko jakieś dobre wymówki, staruszku? Tak prychnął młody funkcjonariusz, okrążając zardzewiałego pick-upa, chichocząc ze swoim partnerem. Kierowca nie kłócił się, nawet nie podniósł wzroku. Po prostu trzymał obie ręce na kierownicy, pewnie, cicho i z bliznami. Godzinę później podjechał czarny S U V, a kiedy wysiadł z niego czterogwiazdkowy generał, nie zasalutował. Wskazał na funkcjonariuszy i powiedział sześć słów. Właśnie zatrzymaliście człowieka, który mnie szkolił. Jeśli to cię poruszyło, skomentuj szacunek dla każdej cichej legendy, która wciąż chodzi wśród nas. Harold Briggs, lat osiemdziesiąt dwa, wracał do domu ze sklepu z narzędziami. Jego stary Chevy trząsł się na każdym zakręcie, ale jeździł, bo sam go zbudował. Nosił wyblakłą flanelową koszulę, dżinsy i czapkę z wytartym haftem. Siły specjalne Armii U S A. Nikt go nigdy nie zauważał i tak mu się podobało. Tego ranka kupił części, by naprawić rampę dla wózka inwalidzkiego sąsiadki za darmo. Mile od domu zamigotały za nim czerwone i niebieskie światła. Spokojnie zjechał na pobocze, trzymając ręce na kierownicy. Podeszło dwóch młodych funkcjonariuszy, jeden stuknął w maskę. Brak tablic? Brak naklejek? Jeździsz kupą złomu. Drugi uśmiechnął się złośliwie. Prawdopodobnie niezarejestrowany albo kradziony. Co myślisz, staruszku? Harold odpowiedział cicho. Jest mój. Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Masz dowód? Podał im. Parsknęli. Emeryt? Ta jasne, siedź spokojnie. Wyciągnęli go. Jeden roześmiał się. Jesteś pewien, że nie przewozisz w tym bimbru? Harold nic nie powiedział. Funkcjonariusze okrążyli jego ciężarówkę, przesuwając palcami po wgnieceniach i rdzy. Każdy ślad opowiadał historię, której nie potrafili odczytać. Afganistan, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem, Kolumbia, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy. Miejsca, które oficjalnie nie istniały na żadnej liście przydziałów. Proszę podejść tutaj, ser, powiedział jeden, a słowo ser ociekało drwiną. Harold zastosował się. Jego ruchy były wyważone, celowe. Lata walki nauczyły go, że opór często niepotrzebnie eskaluje sytuację. Poza tym nigdzie mu się nie spieszyło. Czy jest na pace? Wyższy funkcjonariusz wskazał na drewno i materiały budowlane. Materiały na rampę dla pani Clancy z sąsiedztwa. Jasne, że tak. Roześmiał się funkcjonariusz, wymieniając porozumiewawcze spojrzenie z partnerem. Zniszczone dłonie Harolda nosiły odciski człowieka, który zbudował i odbudował więcej niż tylko ciężarówki.
Budował szpitale polowe pod ostrzałem wroga, schrony podczas powodzi i owszem, dziesiątki ramp dla weteranów, którzy nie mogli poruszać się po własnych werandach. Słońce prażyło, gdy kazali mu opróżnić kieszenie, klucze, portfel, zniszczone zdjęcie, mały notatnik pełen nazwisk, przy niektórych gwiazdki, niektóre całkowicie przekreślone. Czy to jest jakiś kod? Funkcjonariusz przekartkował notatnik. Harold po prostu powiedział nazwiska ludzi, z którymi służyłem. Funkcjonariusz rzucił mu go niedbale z powrotem. Cóż, twój wóz na pewno nie jest dopuszczony do ruchu. Harold złapał notatnik, delikatnie wsuwając go z powrotem do kieszeni, z szacunkiem kapelana obchodzącego się z Pismem Świętym. Nie poprawił ich, nie wyjaśnił, że jego pojazd ma specjalne oznaczenie pojazdu historycznego, które zwalnia go z niektórych przepisów. Po prostu stał tam, wyprostowany, cierpliwy, cichy. Kazali mu usiąść na krawężniku. Ludzie przejeżdżali, telefony nagrywały. Jeden funkcjonariusz powiedział, nie współpracuje. Drugi dodał, może stanowić zagrożenie. Zgłosili to, możliwy skradziony pojazd. Starszy mężczyzna, niechętny do współpracy. Harold po prostu wpatrywał się w horyzont. W kieszeni miał złożony list. Notatkę emerytalną podpisaną przez szefa sztabu armii. W schowku certyfikat brązowej gwiazdy i zdjęcie jednostki, którą kiedyś dowodził. To procedura, powiedzieli mu. Rozumiesz? Nie odpowiedział. Po trzydziestu minutach jeden z nich kopnął oponę i mruknął. Założę się, że ten gość myśli, że jest Rambo. Przechodzący nastolatek zachichotał, robiąc sobie selfie z Haroldem w tle. Dziadek ma kłopoty. Podpisał zdjęcie, wrzucając je do mediów społecznościowych bez zastanowienia. Powinniśmy sprawdzić jego leki? Zażartował młodszy funkcjonariusz. Może zapomniał, kim jest? Milczenie Harolda zostało błędnie zinterpretowane jako dezorientacja, a nie to, czym było naprawdę. Wyćwiczona cierpliwość człowieka, który przetrwał przesłuchania przez ekspertów znacznie bardziej onieśmielających niż dwaj lokalni funkcjonariusze. Starszy pracownik pobliskiej stacji benzynowej rozpoznał Harolda, po cichu do kogoś zadzwonił. Nie uwierzysz, kogo tu teraz trzymają na ziemi. Minęło czterdzieści minut. Funkcjonariusze śmiali się, popijali kawę. Jeden usiadł na masce. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie zmienił się wiatr. Czarny S U V skręcił za róg. Rządowe tablice, przyciemniane szyby. Zatrzymał się. Obaj funkcjonariusze wstali. Tylne drzwi otworzyły się i wysiadł wysoki mężczyzna w pełnym mundurze czterogwiazdkowego generała. Który z was zatrzymał tego człowieka?
Południowy upał falował nad asfaltem, gdy Harold siedział, a jego cień ledwo dawał ulgę. Funkcjonariusze ustawili się pod pobliskim drzewem. Klimatyzacja w ich radiowozie działała okresowo, gdy wsiadali, by sprawdzić dane. Po drugiej stronie ulicy zebrał się mały tłum. Krążyły szepty. Większość zakładała, że Harold to po prostu kolejny awanturnik, być może cierpiący na demencję lub dezorientację. Niewielu zauważyło, jak idealnie nieruchomo siedział, jak miarowy pozostał jego oddech. Postawa człowieka, który kiedyś czekał siedemdziesiąt dwie godziny w błocie dżungli na zespół ewakuacyjny. Myślisz, że powinniśmy wezwać opiekę społeczną? Zapytał młodszy funkcjonariusz, wystarczająco głośno, by Harold usłyszał. Nie, pewnie ma gdzieś rodzinę. Jak zweryfikujemy status pojazdu, to coś wymyślimy, odpowiedział jego partner. Myśli Harolda powędrowały ku podobnym drogom, zakurzonym ścieżkom w Wietnamie, gdzie zatrzymywali go młodzi ludzie z karabinami i niewielkim przeszkoleniem. Tamte spotkania kończyły się inaczej. Ich szacunek często stanowił różnicę między życiem a śmiercią. Do funkcjonariuszy podeszła kobieta. Przepraszam, to Harold Briggs. Buduje rampy dla niepełnosprawnych weteranów w naszej społeczności. Proszę pani, proszę się cofnąć. To sprawa policyjna, odpowiedział funkcjonariusz lekceważąco. Ale to odznaczony weteran. Wszyscy go tu znają. Wykonujemy swoją pracę, proszę pani, proszę wrócić do swojego pojazdu. Odeszła, kręcąc głową. Harolda bolały kolana od siedzenia na betonie, ale nie okazywał tego, nie dałby im satysfakcji, widząc jego dyskomfort. Przetrwał znacznie gorsze rzeczy, choroby tropikalne, rany od odłamków, trzydzieści sześć godzin w zalanej jaskini podczas pory monsunowej. Pracownik stacji benzynowej, Mike Henderson, sam były żołnierz, natychmiast rozpoznał Harolda. Mike bywał na spotkaniach V F W, gdzie Harold rzadko zabierał głos, ale kiedy już to robił, wszyscy słuchali. Mike dokładnie wiedział, do kogo zadzwonić. Generale Phillips, tu Mike ze stacji Riverside Gas. Sir, trzymają Harolda Briggsa na krawężniku jak przestępcę. Tak, sir. Widzieliśmy. Róg Maple i Pine. Tak, sir. Ten sam Harold Briggs. Funkcjonariusze znudzili się swoją zdobyczą. Komputer nie wykazał żadnych nakazów ani listów gończych. Pojazd nie był zgłoszony jako skradziony. Po prostu stary człowiek z niezarejestrowaną ciężarówką. Zakończmy to, powiedział starszy funkcjonariusz. Wypisz mu mandat za przeterminowaną rejestrację, niewłaściwe wyeksponowanie tablic i niebezpieczny pojazd. Trzy mandaty. Będzie go to kosztować prawie tysiąc dolców. Przepisy to przepisy.
Podeszli do Harolda z podkładkami w ręku, gotowi wymierzyć biurokratyczną karę, gdy nieomylny dźwięk ciężkich opon na asfalcie zwrócił uwagę wszystkich. Czarny S U V nie wjechał powoli, przybył z impetem. Rządowe tablice, wojskowy kierowca. Funkcjonariusze wymienili spojrzenia. Federalni, szepnął jeden. Może F B I? Żaden nie zgadł poprawnie. Cisza. Jeden z funkcjonariuszy wyjąkał. My tylko. Generał podniósł rękę. Ten człowiek, Harold Briggs, nauczył mnie dowodzić, ser, w Fort Bragg w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Prowadził zwiad, uratował cały mój oddział podczas szkolenia, gdy straciliśmy sygnał na bagnach. Adiutant generała wystąpił naprzód, niosąc skórzaną teczkę z wytłoczoną pieczęcią prezydencką. Stał na baczność obok swojego przełożonego. Tłum powiększył się, przyciągnięty nieoczekiwanym pojawieniem się wojskowych dygnitarzy w ich małym miasteczku. Telefony komórkowe nagrywały wszystko. Emerytowany listonosz szepnął do żony: dlatego zawsze zostawiałem dodatkowe znaczki dla pana Briggsa. Nie wiedzieliśmy, mrugnął jeden z funkcjonariuszy. Nie pytaliście. Generał podszedł do Harolda. Pozwoli pan sobie pomóc wstać, starszy sierżancie sztabowy? Harold wstał bez pomocy. Pozwolenie udzielone, Arnold. Kamery teraz nagrywały w ciszy. Generał odwrócił się do funkcjonariuszy. Właśnie znieważyliście człowieka z trzema turami bojowymi i czterdziestoma latami służby. Ta ciężarówka to część historii armii. On też. Generał zwrócił się do rosnącego tłumu. Oto co się dzieje, gdy przestajemy uczyć szacunku. Mała dziewczynka w pobliżu szepnęła do mamy. Czy on jest sławny? Nie, kochanie, odpowiedziała. On jest kimś więcej, jest prawdziwy. Jeden z funkcjonariuszy zdjął okulary przeciwsłoneczne. Ser, przepraszamy. Harold po prostu powiedział, nie przepraszajcie mnie, przeproście następnego staruszka, zanim założycie, że jest nikim. Generał zasalutował mu. Harold odwzajemnił salut. Generał Phillips stał wyprostowany jak struna, jego cztery gwiazdki łapały światło słoneczne. Tłum ucichł całkowicie, nawet dzieci wyczuwały powagę chwili. Starszy sierżant sztabowy Briggs dowodził operacją, która wydostała dwudziestu trzech zakładników z kolumbijskiej dżungli w osiemdziesiątym szóstym. Kontynuował generał. Jego głos niósł się ponad zgromadzeniem. Wrócił do czynnej służby w wieku sześćdziesięciu lat po jedenastego września, aby szkolić jednostki operacji specjalnych w zaawansowanych technikach przetrwania. Trzech prezydentów uścisnęło mu dłoń. Jego akta misji pozostaną tajne do dwa tysiące siedemdziesiątego piątego roku. Techniki, które opracował do ratownictwa na dużych wysokościach, uratowały osiemnaście lotników podczas tajnej operacji, której nie mogę wymienić, nawet teraz. Kobieta w stroju pielęgniarki podeszła do krawędzi tłumu.
Pan Briggs oddawał krew co miesiąc przez trzydzieści lat, dodała. Nigdy nie opuścił wizyty. Funkcjonariusze wyglądali na coraz bardziej skrępowanych, przestępując z nogi na nogę. Ciężarówka, za którą wystawiacie mandat, generał Phillips wskazał na zardzewiałego Chevy, transportowała zaopatrzenie medyczne podczas huraganu Andrew w dziewięćdziesiąt dwa. Harold przejechał nią przez cztery stopy wody, aby dotrzeć do uwięzionych rodzin. Starszy funkcjonariusz odchrząknął. Sir, my tylko postępowaliśmy zgodnie z procedurą dotyczącą pojazdów bez odpowiednich... Procedurą? Głos generała stał się ostrzejszy. Procedura opiera się na ocenie sytuacji, funkcjonariuszu. Harold Briggs napisał procedurę nocnych ewakuacji, która jest nadal stosowana przez nasze siły. Harold pozostał bez wyrazu. Jego porana zmarszczkami twarz niczego nie zdradzała, ale ci, którzy go znali, wiedzieli, że lekkie wyprostowanie ramion mówiło wiele. Kobieta przepchnęła się z tłumu. To człowiek, który zbudował rampę dla wózka inwalidzkiego mojego męża po udarze, oznajmiła. Nie wziął za to ani grosza. Inny głos zawołał, uczył grupę skautów mojego syna przetrwania w dziczy zeszłego lata. Dostarcza zakupy do centrum seniora w każdą środę, dodał starszy mężczyzna z laską. Generał Phillips skinął głową, niezdziwiony. Starszy sierżant sztabowy Briggs nigdy nie przestał służyć, prawda? Tłum rozrósł się już do blisko pięćdziesięciu osób, wielu filmowało telefonami. Historia już rozprzestrzeniała się w mediach społecznościowych. Czterogwiazdkowy generał broni starszego weterana, nękanego przez policję. Młodszy funkcjonariusz, z twarzą poczerwieniałą ze wstydu, podszedł do Harolda. Ser, chcę osobiście przeprosić za mój brak szacunku. Nie miałem pojęcia. Harold przerwał delikatnie. W tym właśnie rzecz, synu. Nigdy nie wiesz, kim jest ktoś, patrząc na niego. Dlatego szacunek jest na pierwszym miejscu, nie na ostatnim. Generał wyjął akta od swojego adiutanta i podał je starszemu funkcjonariuszowi. To akta służby starszego sierżanta sztabowego Briggsa, przynajmniej wersja jawna. Sugeruję, żebyście obaj przeczytali je przed końcem dzisiejszej zmiany. Funkcjonariusz przyjął je ze skruszoną miną. Jeśli chodzi o ciężarówkę, kontynuował generał Phillips, posiada status pojazdu historycznego, przyznany przez Departament Obrony. Dokumentacja jest składana w waszym departamencie corocznie. Może powinniście dokładniej sprawdzać rejestry następnym razem. Harold w końcu zabrał głos. Jego głos był cichy, ale stanowczy. Generale, ci funkcjonariusze wykonywali swoją pracę tak, jak ją rozumieli. Wina nie leży wyłącznie po ich stronie. Wyjaśnij starszy sierżancie sztabowy.
Stworzyliśmy system, w którym odznaki i mundury znaczą więcej niż ludzie, którzy je noszą, gdzie procedury zastępują ocenę sytuacji. Widziałem ten sam błąd w Wietnamie, młodzi ludzie wykonujący rozkazy bez kontekstu. Generał skinął głową powoli. Zawsze nauczyciel, prawda, Harold? Po raz pierwszy Harold uśmiechnął się lekko. Dopóki mnie nie położą do grobu, ser. Tego popołudnia departament szeryfa wydał publiczne oświadczenie. Incydent trafił na pierwsze strony gazet w całym kraju. Legendarny weteran zatrzymany, generał broni byłego mentora. Burmistrz miasta ogłosił czwartego czerwca dniem Harolda Briggsa. Z całego kraju napłynęły darowizny, dwieście czterdzieści siedem tysięcy dolarów w pierwszym tygodniu. Harold przeznaczył każdy grosz na budowę ramp dla wózków inwalidzkich, dla niepełnosprawnych weteranów w całym kraju. Powstała inicjatywa Harolda Briggsa z listą oczekujących ponad trzysta domów potrzebujących modyfikacji dostępności. Na rogu ulicy, gdzie został zatrzymany, stoi teraz brązowa tablica. Nie każdy mundur wiąże się z blaskiem reflektorów, ale każdy akt służby pozostawia dziedzictwo. Harold nadal jeździł tą samą ciężarówką i wciąż naprawiał rampy. Ale teraz, gdy ludzie go widzieli, nie patrzyli przez niego, odsuwali się z szacunkiem. Jeden z funkcjonariuszy odwiedził go kilka tygodni później. Przepraszam, ser, naprawdę. Harold nalał mu kawy. Uczysz się na tym, albo następnym razem zapłaci ktoś inny. I od tego dnia funkcjonariusz upewniał się, że każdy nowicjusz w tym departamencie przeczytał akta Harolda, zanim dotknął odznaki. Transformacja rozprzestrzeniła się z tego rogu ulicy. W ciągu kilku dni wideo obejrzano osiem milionów razy. Grupy weteranów zjednoczyły się, dzieląc się historiami podobnego traktowania. Know who you stop, wiedz kogo zatrzymujesz, stało się popularne. Harold jak zwykle unikał rozgłosu. Kontynuował swoją cichą pracę, budując latem dwudziestą trzecią rampę dla wózka inwalidzkiego dla weterana wojny w Zatoce Perskiej. Młodszy funkcjonariusz Brian Keller nie tylko przeprosił i zniknął. Zaczął pracować jako wolontariusz w sali piątej F W w weekendy. Początkowo weterani patrzyli na niego podejrzliwie, policjant, który znieważył jednego z nich. Ale akceptacja Harolda stopniowo otwierała drzwi. Dlaczego tak naprawdę wróciłeś? Zapytał go Harold pewnego wieczoru, gdy naprawiali przeciekający dach sali. Ponieważ zdałem sobie sprawę, że nic nie wiem o ludziach, których przysięgałem chronić, przyznał Brian. Cztery lata w służbie i ani razu nie odwiedziłem tego miejsca. Szeryf wdrożył nowy program szkoleniowy. Rozpoznanie i szacunek. Weterani w naszej społeczności.
Harold niechętnie zgodził się przemówić na pierwszej sesji, gdzie powiedział tylko jedenaście słów. Służba nie kończy się wraz z mundurem. Szacunek dla niej też nie powinien. Generał Phillips wrócił trzy miesiące później, tym razem bez ceremonii i munduru. On i Harold siedzieli na werandzie skromnego domu Harolda, pijąc whisky i obserwując świetliki. Odwróciłeś sytuację, Harold, jak zawsze. Harold potrząsnął głową. Sami ją odwrócili, potrzebowali tylko lustra. Ciężarówka nadal terkocze każdego ranka główną ulicą, nadal wozi drewno, narzędzia, a czasami trumnę owiniętą flagą, gdy umiera weteran bez rodziny, która mogłaby go odprowadzić na spoczynek. Ale teraz radiowozy policyjne zjeżdżają na bok, gdy ją widzą, nie po to, by ją zatrzymać, ale by jej zasalutować. A w Akademii Policyjnej każdy nowy rekrut czyta laminowaną kartę z sześcioma słowami: nigdy nie wiesz, kogo zatrzymujesz. Subskrybuj Steel Heart Stories, jeśli wierzysz, że prawdziwy honor nie rdzewieje. Jeździ cicho, dopóki nie zostanie wezwany.